Cipkę byś kurwa ten.
Ta? Jedź szybciej.
Wiesz co. Dobra. O kurwa!
O kurwa!
Nie, no ja się na prosto.
I wiesz, się...
Joink! Co jest? Co to było?
Widziałem to z tyłu troszkę.
Po prostu mnie w pizdę wyjebało w górę.
<laughs> Czego masterujesz?
To. Mhm. Twoją starą steruję.
O, ale się wpierdoliłem.
Sklipuj to, klipuj to. Na klawę się wyrzuciłeś?
Nie potrzebuję, to jest na ostatnie, kurwa. Opa, po ścianie. I pierdol się.
Ej, wreszcie jeździmy tymi samymi autami i jest tak samo.
O, ale jadę.
Jak on jedzie?
Ale jadę.
Oj,
No coś ty zrobił! Olaf, ty idioto.
to mnie kurwa.
Pizda jesteś i tyle ci kurwa powiem.
No, dobre.
Ej, nie no wy szmule.
<laughs> Coś ty zrobił.
Tak. No wallride'uję jak Shadow.
<laughs>
Twoją starą zboostowało kurwa Quake'u.
Twoją starą!
Przez twoją starą.
Twoją starą.
Ty zawrze jak set Putnam, kurwa.
Jak on tak robi? Nie, źle pojechałam.
Coś się mi, kurwa, dupę. A, już wiem kto. Zużyłeś nitro i nic.
Nie.
<laughs>
Jestem drugi. Zużyłem nitro, jestem drugi.
Jak zgojował teraz, kurwa, widziałem to w chuj. Jak się bawicie?
O ty dziwko! Ty jesteś takim bombardierem, kurwa.
<laughs> Ja się bawię, nie?
Bombardiro krokodilo.
Ja się bawię. Dobra. O kurwa, a się niebo zrobiło czerwone teraz.
I can hold on!
Wypierdalać! O Jezusie! <laughs> Ale zajebiste!
O siebie.
Ja pierniczę.
Boże, wszystkie te auta są takie kolorowe.
O, ale ty jesteś kurwa!
No, mam taki diabelski. Bo ja jestem taki szatan. Ósmej klasy.
O kurwa!
Ej, bo to ja myślałem, że to od razu w
<laughs>
Zagrał.
prawo jest. Nie tak troszeczkę dalej. Wy jesteście Przysięgam.
Ja...
Jacy?
Czemu?
On jest raz...
Mi? Dobrze.
Który kurwa za mną?
No kurwa, cały czas wącham ci dupę, nie?
No i dobrze, powiedz, że fajnie zrobiłem dupą dupę, bo sobie ją pooglądasz jeszcze.
Siema.
Ale powiedział.
No jak? Jak mnie kurwa wjechał?
<laughs>
Jakim cudem ty mnie dogoniłeś?
Wallride'ik, nie?
To mnie wybiło do przodu, ty, na czołówkę.
Jak po ścianie pojechałem, what the fuck?
Wallride'ik.
No przyjebałem wallride'ika na powietrzu. Ale ten samochód jest taki, kurwa, że on wallride'uje po powietrzu normalnie.
Pozdro.
Tutaj wszyscy się nauczyli, a ja jakoś w tyle zostałem. Z niewiadomego powodu.
Idź, kurwa. I ty naprawdę znowu się zatrzymałeś przed tym się pierdoliłem, bo ci wziąłem przez metę.
Wbiłeś mnie do mety, gratulacje. Możemy już zapomnieć, co jest na tej trasie. Oj, chyba lewą stroną będę jeździł.
Oj, no lewo. O, dzięki.
Nie.
<laughs>
Ja wyrobiłem, wyrobiłem, wyrobiłem.
Co mi się stało?
Kurwa, wypierdalaj. Gumę pal, Olaf. Nie! Kurwa.
Co wygrałem?
Co jest?
No!
Wjechałeś mi dosłownie, kurwa, przed maskę.
Kręć!
Ja nie musiałem nic robić. A jak mi powiesz, że to moja wina jeszcze.
Nie no. Ja nie wiem, jakim cudem na tych zakrętach tak nie domagam.
Kurwa. Jest!
No ja tego kurwa już nie zrobię. Gdybym się wtedy nie obrócił, to bym jeszcze to ugrał. Kurwa mać.
Pozdro.
No, to jest wsadzenie kutasowi.
O, ej, dobra. Nie wiem, co się stało.
Teraz to nie była moja wina, sam się poślizgłeś.
Nie, na pewno twoja.
Ta. Ja cię nie pituję. Żeby nie było, ja tylko chciałem się O kurwa! <laughs> Jestem na kołach, żeby nie było. Zobaczymy, jak pójdzie na czymś skrętnym.
Średnia, bo ona ma...
Faktycznie.
Co?
Co jest? Patrzcie, co się dzieje z moim autem.
No co?
Widzicie to?
Jest moc.
Nie widzę twojego auta.
Widziałem.
<laughs> Mogę zobaczyć zaraz, ale nie wydaje mi się.
Jedziesz w sumie.
Co ty robisz?
Nic, ścigam się.
Dobra, to ja tędy przejdę.
To nie jest ściganie się. To jest jak kurwa Neymar, który miał iść do boksu, kurwa, i kopie gościa. <laughs> Jak kurwa nóż w masło wleciałem.
Weź.
Wlechałem.
<laughs> Chciałem powiedzieć, wjechałem i wleciałem jednocześnie. Wlechałem.
Ale ty po co drugiej ścianie rajdujesz.
No tutaj było na tyle cienko, że mogłem. Tak w zasadzie chciałem sprawdzić ten kurwa, o Jezusie, poleciałem bokiem.
O!
I to wyszło.
Ej, a daj mi szluga skrę... Dzięki, mordo.
Dobra, chuj, draftuję. Draftuję, sukę.
Kurwa.
Ja wydriftuję to.
Chłop kurwa się Initial Dina ogląda. Co jest?
Ej, co tu się stało?
No, przestań mnie pchać.
Co? Co jest?
Jaki oj.
Mi się wydaje, że wszyscy się tam wyjebali.
O nie.
No, ja... Nadsterowność, nie? <laughs> Ale się obijasz. Jeszcze jedno bym Civiciem pojechał na pewno, bo to kurwa ma potencjał.
Właśnie widziałem, że spoko. Nareszcie jest to auto, które na prostej nie...
<laughs> Ej, druta ciągniesz, kurwa, wypierdalaj. Ale to zrobiłem. Ale mnie kurwa ciągnie, no.
No, widziałem.
Spoko, żyję.
Pod tobą przejechałem.
<laughs>
Skurwys.
Jak go zacięło.
Co jest? Co jest, kurwa?
Pozdro.
Ej, nie, ostatni.
O, się odbiłem.
No skur...
No i pozdro. <laughs> Całe nitro naładowałem, kurwa, draftem. 1200. Chuj.
Sklipowane.
Ja już nie klipuję, kurwa, się wypierdolę jeszcze drugi raz.
Aż się kurwa pochyliłem.
No co za...
Nie masz aż tak. Nie. Nie. Nie.
Jebany.
Pierdolę.
Jebany.
A pierdolę.
A jak się Celiką jeździ?
Aj, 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 to nie dam rady.
Ej, ja się was teleportuję, czy Bursa?
Mhm.
Nie, to Bursa.
Mhm.
Stary, to Bursa w chuj.
To ja.
Bursa mnie ramuje, po czym jest trzy auta przede mną i ja jestem blokowany przez... Co?
Ale to tak samo mi zrobił.
<chuckles>
Ty to lagi cię bafują, kurwa, Bursa. Pierwsza gra, w której chujowy internet pomaga.
Znalazłem sposób, jak z wami wygrywać po prostu.
Kurwa.
<chuckles> Widziałem to.
Bursa, weź ich zramuj wszystkich, to ja nadgonię.
No się.
No właśnie to robię.
Dobra.
O, nagle zacząłeś jeździć normalnie.
<laughs>
Mówiłeś?
Widziałem to. Ja to widziałem.
Co za przygłup, nie mogę.
Dobra.
O kurwa!
Co?
Zaraz blanta skręcę, przysięgam.
No, gratulacje. Gratulacje.
Zajebiście, Zygzak MC.
Pa jak draftuję sukę. Pa jak draftuję sukę.
Wal się, kurwa.
Pa jak draftuję sukę. Pa jak draftuję sukę. Co ty tak zwolniłeś nagle?
Odbiłem się od ściany, żeby móc to zrobić.
O fuck.
<laughs>